W każdym z nas ukryte są dwie natury. Gdyby te dwa sprzeczne z sobą aspekty życia każdego człowieka, dobro i zło, mieściły się w odrębnych powłokach cielesnych, życie zostałoby uwolnione od tego wszystkiego, co jest przekleństwem ludzkości.
Jesienią tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku mój przyjaciel Henry Jekyll rozpoczął cykl naukowych eksperymentów mających zmienić poglądy na temat dobra i zła. Skąd mogłem wiedzieć, że przeobrażą również jego duszę, a także i moją?
Sir Danvers, on nadal ma duszę. Równie piękną i czystą jak ja czy pan. Ale jest uwięziony w ciemnym i przerażającym świecie. Obłęd to najgorsze ze wszystkich więzień. Musimy znaleźć sposób na załagodzenie jego cierpień.
Pomoże mu tylko śmierć.
Moje teorie pozwalają mi wierzyć, że jest lepsze rozwiązanie.
Twoje teorie są jeszcze bardziej niebezpieczne niż on.
Jak możemy uważać się za ludzi cywilizowanych, skoro nie jesteśmy w stanie pomóc temu człowiekowi i innym, podobnym do niego nieszczęśnikom?
Podziwiam twoją nieustępliwość, Henry, ale odrzucam twoją filozofię.
Wciąż tylko ciemność, wciąż tylko cisza, nie ma poranku, jest ciągły mrok. Gdybym potrafił tak dotrzeć w głąb ciebie i sprawić, byś zrobił znów ku światu krok.
Usłysz mnie, proszę, w głębi Twej ciszy. Będę przy Tobie, aż minie Twa noc i mogę Ci przysiąc, że znajdę odpowiedź, że będę jej szukał do końca mych dni. Dobranoc, ojcze. Chcę wiedzieć to, skąd biorą się demony na dusz ludzkich dnie. Co sprawia, że, że człowiek tak pozwala im opętać się? Czemu się nurza w szaleństwie i zbrodni? Czemu wciąż gorszym i gorszym chce być? Czemu coś każe wciąż zbaczać mu z drogi? I w nicość brnie, gdy odwraca się w stronę zła. Chcę wiedzieć jak, jak wniknąć w umęczony umysł aż na dno. Spróbować chcę rozdzielić czyste dobro i nieczyste zło. Czemu rozsądne odchodzi od zmysłów? Gdzie tak naprawdę rozsądku kres tkwi? W którym momencie wygrywa szaleństwo, co sprawia, że człowiek staje się innym czymś? Chcę wiedzieć, czy konieczna podwójna ta gra, kuszenie wciąż losu co dnia, ten diabelski pakt nie do zerwania jest wszak. Jaki w tym cel? Ja wiedzieć chcę. Prowadź, Boże, i powiedz, co robić mam, mądry Twoją mądrością. Henry Jekyll, gdzie każesz, podąży wnet tam. Zobaczyć chcę coś, czego nie widział wciąż nikt. Być kimś, kim nie może być nikt. Pozwól dotrzeć mi tam, gdzie aniołom ty sam zabraniasz Ja wiedzieć chcę.